Czuwajcie, witajcie w wirydarzu kościoła San Spirito we Florencji. Sam kościół datowany na końcówkę piętnastego wieku jest przepięknym przykładem renesansu i był zaprojektowany przez Brunelleschiego, ale wykonany już został przez jego następców. Pracę rozpoczęto. Ponad sto metrów długości ma kościół. O kościele jeszcze będę opowiadał, ale znajdujemy się teraz w przepięknym refektarzu tego kościoła, który jest przepięknym połączeniem natury i sakrum te, tego miejsca. Magnolie, drzewa pomarańczowe, cytrynowe, roślinność egzotyczna, ale i wodna. Piękny refektarz. No niestety w samym kościele nie wolno robić ani zdjęć, ani filmów. W związku z tym mogę wam tylko powiedzieć, że znajduje się tam piękny obraz Filippo Lippi, Święta Rodzina. No i bardzo kontrowersyjna rzeźba Michała Anioła, krucyfiks Chrystusa. Krucyfiks z, yy, wykonany z drewna i to jest jedyny przypadek, kiedy Michał Anioł miał yy, wykonać rzeźbę z drewna. Przepiękny, orzechowy, inni mówią, że yy, lipowy materiał, nieważne jaki, ważne, że ten Chrystus jest przedstawiony jako młody człowiek. Pamiętajcie, umierał, miał trzydzieści trzy lata, ale jest bez szaty, jest całkowicie nagi. Była akurat w momencie, kiedy zwiedzałem wycieczka studentów amerykańskich, profesor dwóch asystentów i włoska przewodniczka ich oprowadzała i twierdziła, że inspiracją dla Michała Anioła byli zeskakujący do Ebro młodzi chłopcy. Takie ukształtowanie, bo głowa jest ukształtowana przeciwlegle, jeżeli chodzi o kolana.
I to jest najlepszy podkład muzyczny, słuchajcie. Dzwony. Pozdrawiam. Santo Spirito.